Dzień dobry wieczór, kochane człowieki, jak się macie? Dzisiaj mam dla Was krótkie wideo na strach. Krótka wersja, bo czasami lepiej poczuć lekką ulgę niż żadnej, nie zawsze mamy na to czas. Więc pomyśl sobie o czymś, czego się w tej chwili obawiasz. I weź pełną odpowiedzialność za swoje własne, dobre samopoczucie. Zaczynamy na karate chop. Pomimo tego, że odczuwam ten strach, to decyduję się kochać i akceptować siebie. Pomimo tego, że odczuwam ten strach, to decyduję się kochać i akceptować siebie. Pomimo tego, że odczuwam ten strach, bardzo mnie to martwi. To sprawia, że utknęłam w miejscu. I pomimo tego, że odczuwam ten strach, to decyduję się totalnie i całkowicie kochać, szanować i akceptować siebie. I każdą inną osobę, która może być połączona z tym strachem. Cały ten strach. Cały ten strach. Bardzo się tym martwię. Odczuwam go emocjonalnie. Odczuwam go fizycznie. Kompletnie utknęłam w miejscu. I mimo iż wiem dokładnie, czego się boję, a może po prostu odczuwam niewyjaśniony lęk, nie jestem naprawdę pewna, o co chodzi. Nieważne, co to jest, decyduję się to uwolnić. Uwalniam ten strach. Uwalniam go na poziomie komórkowym. Uwalniam go z każdego włókna mojego bytu. Pozwalam sobie na to, żeby się zrelaksować.
Pozwalam sobie odczuwać spokój. Pozwalam sobie na czucie się wolną. Pozwalam sobie zauważyć to, czego się boję. I czy naprawdę muszę się tego tak bać? Może mogę podjąć jakieś działania zapobiegawcze. A może nic nie muszę robić. Uwalniam strach, żebym mogła być mądrzejsza. Pozwalam sobie dokonywać mądrych wyborów. O tym, jak najlepiej zająć się sobą. Strach wchodzi mi w drogę, więc uwalniam ten strach. Uspokajam się. Pozwalam sobie zobaczyć to, co muszę zobaczyć. Żebym mogła zrobić to, co muszę zrobić. Uwalniam ten strach. Uwalniam ten strach. Pozwalam sobie na odczuwanie spokoju. W ciele, duchu i umyśle. Zamknij oczy. Weź głęboki wdech. I co? Jak się czujesz? Puściło trochę strachu? Pamiętaj, że nie zawsze jedna runda, runda wystarczy. Czasami trzeba powtórzyć. Może się zdarzyć tak, że po pierwszej rundzie czujesz się świetnie. Jak tak, to super. Jeśli to wideo Ci pomogło, polub je, może jest ktoś, z kim możesz się nim podzielić. Zapraszam do informacji w komentarzach, jak było, czy poczuliście ulgę, jak i również zawsze bardzo Was proszę o sugestie, na jakie tematy chcielibyście, żebym przetłumaczyła dla Was wideo.
Tutaj gdzieś jest mój Instagram. No i oczywiście zapraszam też do zapisania się do mojego kanału. Nowe wideo wychodzi co tydzień. Oczywiście mamy tapping, ale jest również yoga po polsku i po angielsku. I to by było na tyle ode mnie. Dziękuję Ci za to, że bierzesz odpowiedzialność za własne życie, za własne samopoczucie i nie mogę się doczekać, żeby się znowu z Tobą zobaczyć. Pokój, kochani.